Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Witam Was w sobotnim odcinku i tak jak obiecałem, dzisiaj porozmawiamy sobie o odmianach barwnych pytonów krwistych. Także zostańcie ze mną, zapowiada się mega odcinek. Intro i jedziemy z tematem.
Shall we begin?
Słuchajcie, małe sprostowanie. Odcinek, który właśnie oglądacie, miał być sobotnim odcinkiem. Także nie zwracajcie uwagi na to, że widzimy się w środę. O, słyszycie mojego małego gwiazdora? Nie zwracajcie uwagi na to, że widzimy się w środę, bo widzimy się w sobotę. <laughs> Widzimy się w sobotę. Zależało mi po prostu na tym, żeby odcinek na temat odmian barwnych pytonów krwistych ukazał się zaraz. Tak, już do Ciebie idę. Ukazał się zaraz po odcinku na temat ich hodowli. Także życzę Wam miłego tygodnia. Widzimy się w sobotę. Intro i jedziemy z tematem.
Shall we begin? Let's begin now.
Słuchajcie, zanim przejdziemy do oglądania kolorowych klusek, jest jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę wspomnieć. To znaczy o zmianie nazewnictwa. Kiedyś były trzy podgatunki pytona curtus. Na początku lat 2000, ogólnie nie bierzcie tego za pewnik, ale chyba tak właśnie było. Na początku lat 2000 zostały one podzielone na trzy oddzielne gatunki. Wcześniejsza nazwa każdego z tych gatunków zawierała nazwę Python curtus. W tym momencie mamy już tylko jednego Python curtus. Możecie go tutaj zobaczyć. Kolejne dwa jest to Python brongersmai i Python breitensteini. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Co jest w ogóle jeszcze mega fazą i mega zajawką, to to, że o ile się nie mylę, to w 2012 roku został sklasyfikowany czwarty gatunek, który jest bardzo podobny do swoich kuzynów. Endemit, występujący w Republice Myanmar? Ogólnie jakoś tak. Jest to pyton Chwila. Pyton Kiaitiktio. Jakoś tak. Macie tutaj napisane.
Więc żeby była jasność, dzisiaj zajmujemy się tylko i wyłącznie odmianami barwnymi pytona brongersmai, czyli pytona krwistego. Myślę, że w niedalekiej przyszłości, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, możemy poruszyć też trzy pozostałe gatunki, trochę sobie o nich pogadać, bo jest to naprawdę, są to mega zwierzęta. Zbliżając się do sedna dzisiejszego odcinka, jeżeli chodzi o odmiany barwne, o mutacje kolorystyczne pytona krwistego, tutaj nie ma jakichś tam rzeczy bardzo dziwnych czy super złożonych, w sensie nie mamy jakiegoś tam polimorfizmu, tak jak w przypadku na przykład boa leśnych czy nawet gekonów lamparcich. Tutaj mamy prostą genetykę, taką jak u pytonów królewskich czy boa cesarskich, czyli mamy odmiany recesywne, mamy odmiany niekompletnie dominujące, które możemy ze sobą mieszać w dowolny sposób, łączyć, szukać i tworzyć. Okej, no to lecimy, słuchajcie, zaczniemy od genów recesywnych. Będziecie mieli je podpisane, obczajcie zdjęcia, bo są naprawdę mistrzowskie. Także jedziemy. Pierwszy na początku jest Albino T+. Ale w Albino T plusie możemy już ogarnąć takie linie jak Sherry Bomb, Tomato Bomb lub kolejna linia tyrozyno-dodatniego albinosa, taka jak właśnie Blond. Dodatkowo z genów recesywnych mamy też moim zdaniem rewelacyjne i na pewno jedne z najpiękniejszych albinosów ogólnie u węży. Chyba najbardziej wyraziste, powiem wam tak szczerze, że boa cesarski albino czy pyton królewski albino nie umywa się kolorystycznie do tyrozynoujemnych albinosów pytonów krwistych. Wprawdzie tych genów recesywnych nie jest zbyt dużo, ale jest już kilka fajnych linii, można się tutaj rewelacyjnie moim zdaniem pobawić w selekcję. Słuchajcie, przejdźmy do genów niekompletnie dominujących. I tutaj zaczniemy od takich podstawowych genów jak Matrix, jego super forma Ivory. Dalej kolejnym genem jest Batik.
Rewelacyjny GoldenEye, który w super formie robi węża Magpie. Po prostu mistrzostwo. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o geny kodominujące, czy geny, które nie są do końca poznane. Kiedyś ktoś zadał mi pytanie, czy widzę potencjał w pytonach krwistych i w ich odmianach barwnych. Słuchajcie, widzę wszędzie potencjał, wszędzie tam, gdzie pewne rzeczy dopiero zaczynają się dziać, zaczynają się rozkręcać. W przeciwieństwie do pytonów królewskich, które mają naprawdę masę zwolenników na całym świecie. Jest to zwierzak, który jest hodowany w zasadzie chyba w każdym kraju na świecie. No może nie w każdym, ale w większości. Jeżeli chodzi o pytony krwiste i ich odmiany barwne, jeszcze jest tak naprawdę cała masa do poznania, cała masa do zrobienia, do zabawy w selekcję, do tworzenia nowych kombinacji genetycznych, wypatrywania nowości, pielęgnowania ich. I to sprawia, że moim zdaniem ten wąż ma ogromny potencjał. Jego zwolenników z roku na rok przybywa. Jest coraz więcej osób chcących posiadać w swojej kolekcji pytony krwiste, co jest naprawdę, naprawdę rewelacyjne, bo jest to świetny zwierzak. Jest to średniej wielkości pyton, który naprawdę moim zdaniem daje bardzo dużo radości. Słuchajcie, zobaczcie sobie jeszcze kilka mega kombosów, które udało mi się znaleźć. Mówimy tutaj o 007, który jest połączeniem GoldenEye'a i Matrixa. Batrix, który jest połączeniem Batika i Matrixa. Także naprawdę mistrzostwo. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda Batrix w tyrozynododatnim albinosie. Rewelacyjna sprawa. Zobaczcie sobie jeszcze na przykład Pixela, który jest połączeniem Batika i GoldenEye'a. No naprawdę wygląda mistrzostwo, a jeszcze w tyrozyno dodatnim albinotyzmie po prostu robi totalny szał. Zobaczcie Batik Genetic Stripe. Zobaczcie Magpie, tyrozyno ujemny. Zobaczcie w ogóle, jakie możliwości i jakie kombinacje jeszcze dają. Trochę muzyki i lecą.
Jeszcze, zanim przejdziemy do końca, jedna sprawa. Napotkałem się, przebierając, przekopując otchłanie internetu na kilka odmian barwnych, odmian kolorystycznych pytonów krwistych, które tak naprawdę nie są jeszcze do końca poznane. Takie na przykład jak Piebald, która w sumie jeszcze nie wiadomo, czy jest cechą recesywną, czy nie jest. Najprawdopodobniej jest. Ale jest jeszcze, tak jak mówię i podkreślam to po raz kolejny, jest jeszcze sporo rzeczy do zrobienia w pytonach krwistych, w ich odmianach i mutacjach barwnych, także naprawdę wąż wart uwagi. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że oglądaliście ogólnie moje wypociny. Trochę mi zajęło przygotowanie tego wszystkiego, znalezienie masy zdjęć, które zobaczyliście. Także mam nadzieję, że się podobało, że niektórych z Was ten gatunek zafascynuje, tak jak zafascynował mnie i wiele, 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 wiele innych osób. Z tego miejsca gorąco pozdrawiam Mariusza z Black and Blood Constrictors, bo jest to człowiek, który naprawdę w wielu rzeczach mi pomaga. Ma jedną z lepszych wiedzy odnośnie pytonów krwistych. Także naprawdę mistrzostwo, wbijajcie na jego fanpage na Facebooku. Macie go w komentarzu, znaczy macie go w opisie filmu. Także sobie zaglądnijcie. Naprawdę rewelacyjna, rewelacyjna opcja. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, życzę Wam wszystkim miłego weekendu. Słuchajcie, bawcie się dobrze. Spędźcie go miło. My widzimy się w środę. Wiadomo. Tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w środę.